Mam przyjemność powitać Państwa w kolejnym TOBcaście, tym razem realizowanym we współpracy ze Szkołą Główną Służby Pożarniczej. Straż Pożarna od zawsze pełniła rolę nie tylko tej służby, która gasi pożary, ale również tej służby, która wspomaga inne działania ratownicze. I nie inaczej jest dzisiaj, i nie inaczej jest w sytuacji rozmaitych zdarzeń komunikacyjnych. Jesteśmy oczywiście przyzwyczajeni do tego, że widzimy strażaków w sytuacji, kiedy dochodzi do wypadku na drogach. Może rzadziej mamy okazję zobaczyć strażaków w akcji przy okazji zdarzeń komunikacyjnych na kolei, czy generalnie z udziałem transportu szynowego. Ale wszystkie te obszary są bardzo istotne w działalności Straży Pożarnej, a bezpieczeństwo transportu jest również bardzo istotne z punktu widzenia tego, jakie środki transportu wprowadzamy na nasze drogi i tory i jakie środki transportu finansujemy jako Centrum Unijnych Projektów Transportowych. Z drugiej strony jesteśmy również zaangażowani w finansowanie poprawy funkcjonowania i poprawy możliwości reagowania służb ratowniczych, w tym Państwowej Straży Pożarnej. W dzisiejszym TOBcaście chcielibyśmy troszeczkę zgłębić temat bezpieczeństwa w przypadku zdarzeń komunikacyjnych i chcemy Państwa bardzo gorąco zachęcić również do tego, żeby w żadnej sytuacji, w momencie kiedy coś dzieje się koło nas, nie pozostać biernym. Zapraszam. W pierwszej części naszej rozmowy gościmy dwoje pracowników Szkoły Głównej Służby Pożarniczej, panią starszą brygadier Klaudię Madej-Węgier i pana doktora Wojciecha Wróblewskiego. Witam Państwa bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Tytuł naszego seminarium, które będziemy wspólnie organizować już niedługo, to Bezpieczeństwo poszkodowanych i osób postronnych w zdarzeniach komunikacyjnych. Temat ewakuacji ze środków transportu. Jak pomóc, żeby nie zaszkodzić? I tak naprawdę, czy odpowiedź na to pytanie jest łatwa, czy trudna?
W naszym codziennym życiu zdarzają się sytuacje, w których stajemy się świadkiem zdarzenia komunikacyjnego. Może być to zdarzenie dwóch pojazdów, może być to zdarzenie bardziej złożone, a może być to zdarzenie z dodatkowym czynnikiem, którym jest na przykład pożar. W każdej z tych sytuacji mamy poszkodowanych.
którzy prawdopodobnie oczekują pomocy. W związku z tym w takiej sytuacji mogłoby się wydawać, że dość oczywistym jest to, że świadkowie zdarzenia takiej pomocy poszkodowanym udzielą. Jednak jak pokazuje życie, nie zawsze tak to wygląda. Często jest tak, że dochodzi stres, dochodzi niewiedza, dochodzi sytuacja kryzysowa, które nie pozwalają zareagować w sposób adekwatny do zaistniałej sytuacji. Nie ma więc tutaj prostych odpowiedzi na to pytanie. Stąd właśnie pomysł na to nasze seminarium, abyśmy mogli pokazać szerokiemu gronu, w jaki sposób należy się zachować w sytuacji, kiedy stajemy się świadkiem zdarzenia komunikacyjnego.
No właśnie, jak reagować, co robić, czego nie robić, kiedy jesteśmy świadkiem zdarzenia komunikacyjnego?
Trzeba zawsze reagować, bez względu na to, czy czujemy się przygotowani do tej sytuacji, czy nie. Naszym obowiązkiem jest zabezpieczyć miejsce zdarzenia. Jeśli jesteśmy swoim pojazdem, to zabezpieczamy miejsce wypadku swoim pojazdem, włączamy światła awaryjne, wystawiamy trójkąt ostrzegawczy, żeby pozostali uczestnicy ruchu drogowego nie spowodowali jeszcze większego zagrożenia niż to, które ma miejsce. Więc przede wszystkim należy zadbać o bezpieczeństwo uczestników tego zdarzenia i bezpieczeństwo własne. Kolejnym działaniem, które powinniśmy jako świadkowie wypadku przeprowadzić, powinno być wykonanie telefonu, wezwanie służb ratowniczych poprzez wykonanie telefonu alarmowego pod numer 112. Dyspozytor zada pytania, co się dzieje. Powinniśmy przedstawić lokalizację tego zdarzenia, żeby służby ratownicze mogły dojechać i zacząć udzielać pomocy poszkodowanym. Jeżeli czujemy się na siłach i sytuacja na to pozwala, powinniśmy zacząć oględziny miejsca zdarzenia, powinniśmy udzielać pomocy poszkodowanym i czekać na służby, które przyjadą na miejsce zdarzenia. Przede wszystkim należy reagować. Bez względu na to, czy jesteśmy do tego przygotowani profesjonalnie, czy nie, powinniśmy reagować, wezwać pomoc i zabezpieczyć miejsce zdarzenia.
Jesteśmy dzisiaj w specyficznym miejscu. Jesteśmy w jednostce ratowniczo-gaśniczej przy Szkole Głównej Służby Pożarniczej.
Praca strażaka jest specyficzna i nasuwa się pytanie, czy szkoła jest w stanie przygotować młodych adeptów pożarnictwa na każdą możliwą sytuację, czy strażacy są nieraz zaskakiwani na miejscu zdarzenia tym, co się wydarzyło?
Szkoła Główna Służby Pożarniczej to jedyna w Polsce, jedna z nielicznych na świecie uczelni kształcących oficerów pożarnictwa, jak też osoby cywilne w zakresie ochrony ludności, inżynierii bezpieczeństwa, bezpieczeństwa wewnętrznego, a także ratownictwa. Jest to na pewno unikalne połączenie i to połączenie pozwala zarówno w przypadku dydaktyki, jak też i obszaru badawczego prowadzić unikalne badania, wprowadzać unikalną wiedzę, które zostały też potwierdzone kategoriami A+ oraz A w odpowiednich dyscyplinach. Należy powiedzieć, że kadra Szkoły Głównej Służby Pożarniczej to uznani zarówno międzynarodowi, jak i krajowi specjaliści w swoich dyscyplinach, w swoich dziedzinach, dzięki którym standard akademicki naszej uczelni jest na bardzo wysokim poziomie. Dbamy o najwyższą jakość kształcenia i najnowszą wiedzę, za także tą wiedzę dotyczącą ewakuacji, między innymi ze środków transportu. Dlatego funkcjonariusze Straży Pożarnej to profesjonaliści, ludzie, którzy na różnych etapach swojej kariery zawodowej zdobywają szeroki zakres wiedzy. Dlatego od strony operacyjnej nie da się zaskoczyć funkcjonariusza Straży Pożarnej. Jest on przygotowany w pełnym spektrum. Natomiast zdarzają się sytuacje, które zaskakują od strony ludzkiej, na przykład kiedy funkcjonariusze przyjeżdżają na miejsce zdarzenia i widzą świadków zdarzenia, którzy zamiast udzielić pomocy, nagrywają zaistniałą sytuację po to, aby potem udostępniać to w sieci. Takich sytuacji jest oczywiście więcej, ale nie stanowią one przedmiotu naszej rozmowy, więc nie będę tego rozwijał szerzej. Natomiast z pełnym przekonaniem mogę stwierdzić, że Szkoła Główna Służby Pożarniczej przygotowuje zarówno kadry funkcjonariuszy Państwowej Straży Pożarnej, a także Ochotniczej Straży Pożarnej oraz osoby cywilne do wszelkich możliwych scenariuszy zdarzeń.
Jednym słowem, reagujmy, działajmy, bo najgorszą rzeczą, którą możemy zrobić, jest bezczynność. Bardzo Państwu dziękuję za rozmowę.
To było śmieszne, nie? Ale może rozumiem.
W drugiej części naszej rozmowy gościmy dwóch panów, dwóch strażaków. Pan starszy brygadier doktor inżynier Robert Piec, dyrektor Instytutu Bezpieczeństwa Wewnętrznego w Szkole Głównej Służby Pożarniczej i pan młodszy kapitan inżynier Bartosz Fliger z działu doskonalenia zawodowego i poligonu w SGSP. Witam panów. I chciałem od razu zapytać na wstępie, bo w momencie, kiedy dochodzi do wypadku, do zdarzenia komunikacyjnego, w zasadzie wszyscy poszkodowani z automatu stają się osobami o szczególnych potrzebach. Natomiast wśród pasażerów mogą znajdować się osoby na przykład z niepełnosprawnością wzroku bądź też z niepełnosprawnością słuchu. Jak sobie radzicie w takich sytuacjach z komunikacją z takimi osobami?
Są to trudne przypadki. Strażacy w Państwowej Straży Pożarnej oraz Ochotniczej Straży Pożarnej są szkoleni do działań ratowniczych również w takich trudnych sytuacjach. Bardzo istotnym w tym momencie jest komunikacja z takimi osobami, tak? Uświadomienie sobie o pewnych możliwych formach komunikacji, żeby do takiej osoby mówić będąc odwróconym twarzą wprost, żeby ona mogła czytać z ruchu warg, aby pamiętać, że ta osoba, jeżeli podniesiemy głos, nie usłyszy nas lepiej lub w ogóle nas nie usłyszy. Bardzo istotna jest też empatia i próba nawiązania połączenia troszeczkę niewerbalnego z taką osobą, żeby za pomocą gestów, za pomocą mimiki twarzy również wskazać drogę ewakuacji, wskazać miejsce bezpieczne, ale też wskazać pożądane zachowania, pożądane dla nas, jako dla ratowników, zachowania w sytuacji trudnej. Oczywiście tych zagadnień i tych technik jest więcej. Ja myślę, że o tych technikach też będziemy na naszym seminarium opowiadać i będzie szerzej. To jako takie, myślę, że wstępne zagadnienie, wstępne wyjaśnienie tych różnych technik. Chciałbym, żeby ono posłużyło jako zachęta do tego, żeby Państwo nas słuchali.
Dziękuję bardzo i też do tej zachęty się przyłączam. Natomiast rozmawiamy dzisiaj o zdarzeniach komunikacyjnych i tutaj też istotne są liczby. O jakiej skali zdarzeń mówimy i jakiego rodzaju to zdarzenia są?
Straż Pożarna w Polsce w zeszłym roku podjęła około 600 tysięcy indywidualnych interwencji. Około 10% z nich stanowiły zdarzenia komunikacyjne w transporcie drogowym, gdzie Państwowa Straż Pożarna udzielała pomocy osobom poszkodowanym. To stanowi mniej więcej 10% i jest to coraz częstszy odsetek naszych działań.
Rozmawialiśmy w pierwszej części naszej rozmowy o tym, czy strażaka można przygotować na każdą ewentualność. No właśnie, a jak Państwo przygotowujecie się do akcji w zdarzeniach komunikacyjnych?
Państwowa Straż Pożarna, tak samo jak Ochotnicze Straże Pożarne, szkoli swoich funkcjonariuszy i druhów do działań ratowniczych poprzez szkolenie podstawowe oraz szkolenia specjalistyczne. Poza tym, że strażacy zapoznają się z obsługą sprzętów i narzędzi hydraulicznych dedykowanych do tego rodzaju działań, podejmują również dodatkowe szkolenia, na przykład z obsługą i reagowaniem na zagrożenia od pojazdów z alternatywnymi rodzajami napędów. Dzięki temu możemy poszerzać swoją wiedzę i podejmować te działania skuteczniej, zapoznając się z zagrożeniami, które od nich wynikają.
Nie tak dawno rozmawialiśmy wspólnie między innymi z przedstawicielami Szkoły Głównej Służby Pożarniczej o tym, jak gasić pożary samochodów elektrycznych. Temat jest cały czas żywy. Nowoczesne technologie bardzo mocno wkraczają w sektor transportu. Instytucja, którą mam przyjemność reprezentować, czyli Centrum Unijnych Projektów Transportowych, przyczynia się do tego również, będąc podmiotem, który jest zaangażowany w finansowanie takich inwestycji. Między innymi są to inwestycje w nowoczesny tabor. Pytanie, czy ten nowoczesny tabor jest z Państwa punktu widzenia jako ratowników lepszy niż ten starszy pod względem możliwości ewakuacji, czy jest on bezpieczniejszy, czy wręcz odwrotnie, jest on trudniejszy w sytuacji jakiegoś zdarzenia komunikacyjnego?
Nowoczesny tabor to z reguły nowoczesne technologie. To już jest nowe wymagania również techniczne związane z bezpieczeństwem. To są nowe rozwiązania techniczne, które są stosowane, które poprawiają z reguły bezpieczeństwo. Chociaż z drugiej strony należy pamiętać, że my jako strażacy musimy nadążać za techniką i też musimy pamiętać o tym, że musimy poznawać nowe obszary techniczne i dostosować nasze taktyki działań ratowniczych do tych nowych rozwiązań, więc to jest taki ciągły proces. Nowe technologie, nowe techniki, nowe technologie, które wchodzą, ale też nowe taktyki ratowniczo-gaśnicze, rozwiązania organizacyjne, które i szkolenia, tak? I szkolenia strażaków, funkcjonariuszy, druhów, aby w sprawny sposób ratować z tych środków komunikacji.
Jesteśmy bardzo blisko stacji metra. Zdarzało Wam się już, oprócz ćwiczeń oczywiście, ewakuować pociąg metra stojący w tunelu?
Z tego co ja wiem, nie było w metrze warszawskim ewakuacji z pociągu do tunelu w sytuacji awaryjnej. Czyli że pociąg zatrzymuje się w tunelu i jest sytuacja awaryjna i jest ewakuacja w tunelu na peron. Zawsze jeżeli była sytuacja awaryjna, pociąg dojeżdżał na miejsce docelowe, czyli do peronu i stamtąd dopiero odbywała się ewakuacja.
Niemniej jednak jesteście Państwo również przygotowani na taką ewentualność. Dziękuję bardzo Panom za rozmowę.
Dziękuję.
Dziękuję.